Jeronie, jak jest zimno. Wierzcie mi lub nie, ale kilka, no już 22:41. Już dobrych kilkanaście minut temu, jak wyjeżdżałem spod chaty, no to pierwszy raz właśnie zdarzyło mi się odśnieżać, znaczy zdrapać szybę przednią i tylną. Całe szczęście w Fordziku są ogrzewane przednie szyby, co zawsze jest mega wygodne. Nie doceniałem tego długo, długo, dopóki nie przyszły mrozy. Pamiętam, jak kupiłem pierwszy rok Forda, więc jest to rzecz zajebista i podgrzewane lusterka, to samo, kozak. No ale niestety skończył się lipiec w październiku, zaczął się listopad w październiku, więc temperatury już na minusie. Ja sobie jadę na nocną służbę, więc zapraszam Was dzisiaj na pogadankę o tym, czym różni się poranna zmiana, a czym różni się zmiana nocna. Zapraszam do oglądania.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Dzisiaj nagrywam znowu w nocy, będzie bagieta nocą, ponieważ ostatnio robię bardzo dużo nocek i nagrywam sobie w drodze do pracy, ponieważ wtedy mi jest najwygodniej. W ogóle dajcie znać, jak podobają Wam się bagiety z nocnej jazdy po mieście, ponieważ jestem ciekaw Waszej opinii. Ja na przykład bardzo lubię w nocy jeździć samochodem, więc jest mi tak wygodniej. O, muszę sobie poprawić kadr tutaj, widzę, bo mi się trochę psuje. No, jest gitara czy nie? No, chyba teraz lepiej. Więc dajcie znać, jak Wam się podobają te przejażdżki nocne, bo tak jak mówię, o wiele bardziej lubię jeździć autem w nocy. No i nie zapomnijcie zostawić mi subskrypcji, jeżeli podobają Wam się moje materiały, których robię. Aha, no i jeszcze postaram Wam się nagrać nową recenzję szpeju. Najprawdopodobniej tym razem będzie recenzja czegoś z Kurahi, ponieważ jak wiecie, mam też plate carriera z Kurahi, którego aktualnie nie używam do służby, ale zrobiłem z niego coś innego, o czym powiem Wam zapewne w filmie. Już obiecuję, ostatnia organizacyjna rzecz i przechodzimy do sedna. Zacząłem też serię Szpejoza na Facebooku, ponieważ będzie to wyglądało tak, że jakby takie recenzje czy przeglądy sprzętu takiego drobniejszego, czyli na przykład jakieś ładownice, no to nie ma sensu nagrywać o tym całego filmu na YouTubie, dlatego będą one w formie tekstowej na Facebooku, na jakieś takie grubsze sprzęty, czyli właśnie na przykład torba patrolowa, kamizelka jakaś zintegrowana czy coś takiego, no to o tym będą osobne filmy. Dobra, koniec tego organizacyjnego pieprzenia, bo to Was nie interesuje. Jak to jest z tymi nockami i dniówkami w policji? Jak zapewne dobrze wiecie, jeżeli mnie gdzieś tam śledzicie na mediach społecznościowych, śledzicie w miarę moje filmy, ja jestem raczej nocnym markiem niż rannym ptaszkiem i wstawanie rano jest dla mnie absolutnie najgorsze. Nie lubię tego robić. Jak mam służbę na 7 rano, to jeszcze gdzieś tam względnie da się to przeżyć, ale jeżeli mam służbę na przykład na 5 rano, bo mnie na jednostce robimy na zakładkę, Niektórzy mają na piątą, niektórzy mają na siódmą rano, w sensie część patroli. No to to już jest dla mnie osobista porażka. Ja pamiętam jeszcze kiedyś były takie służby na czwartą rano. To już w ogóle ja wolałem po prostu nie iść wtedy spać, niż gdzieś wstawać o jakiejś chorej godzinie. Więc ja nienawidzę robić na rano, zawsze proszę o maksymalną ilość nocek, jaką mogę. Natomiast jak to wygląda u nas w polskiej policji? Niestety nie jest tak, na przykład robimy 2 miesiące albo 3 miesiące samych nocek, albo samych poranków, albo samych popołudniówek, bo ja pełnię służbę w systemie 8-godzinnym trzyzmianowym. Tylko na przykład robimy tak, 4 razy mamy nocki, potem mamy 2 dni wolnego, potem 3 razy na rano, potem 4 razy na popołudnie. Według mnie jest to system, no taki trochę, no system, w którym nie da się tak naprawdę przyzwyczaić do jednego trybu dziennego i szczególnie daje ci to po dupie, jeżeli trenujesz, tak jak na przykład ja, gdzie mam tam około 5 razy w tygodniu trening, czy tam biegowy, czy siłowy i w tym momencie tak naprawdę twoja regeneracja leży, także jeżeli o to chodzi, to właśnie, teraz sobie pan długie wyłączył. Więc jeżeli o to chodzi, to to jest słaba opcja, dlatego lepiej według mnie sobie gdzieś dogadać się, jeżeli na tyle, na ile oczywiście jest to możliwe, bo są gdzieś tam wewnętrzne uregulowania, chyba nie można mieć więcej niż 11 nocek w miesiącu, żeby mieć maksymalnie jakieś tam konkretnego rodzaju służby i po prostu przestawić się na te godziny pracy. No więc niestety nie jest tak, że na przykład robimy jakiś tam konkretny okres czasu same nocki, tylko mamy te służby tak mocno poszatkowane. Na przykład jeżeli ktoś z Was ogląda Officer 401 na YouTubie, taki amerykański YouTuber, zresztą gdyby nie on, to podejrzewam, ja bym nie zaczął nagrywać. On właśnie mówił o tym, jak u nich pracuje się zmianowo i bardzo mi się spodobało to, że na przykład przez 2 miesiące albo przez nawet dłuższy okres czasu robi same nocki. Możesz się przestawić i wtedy jasne, że nie jest to naturalny, gdzieś tam naturalna sprawa dla człowieka. Natomiast uważam, że jest to dużo zdrowsze niż takie szarpanie i takie tasowanie tych służb o różnych dziwnych godzinach. Co do samego rodzaju pracy na nocach, no to tak, jeżeli chodzi o służbę na rano, to jest, no i na popołudnie, no to generalnie jest dużo więcej zdarzeń. Oczywiście z wyłączeniem weekendów, bo weekendy to jest Armagedon, jeżeli chodzi o nocki, ale jeżeli chodzi o, tak generalizując, wyciągając jakąś średnią, to na dzień i na popołudnie, w sensie na rano i na popołudnie jest dużo więcej zgłoszeń, dużo więcej interwencji niż na nocy. Natomiast jeżeli już na nocy jakaś interwencja jest, to też wyciągając tam jakąś średnią, najczęściej te interwencje są poważniejsze niż te interwencje w dzień, czyli jest ich mniej, ale są poważniejsze. Często jeździ się do przemocy domowej, często jeździ się do pobić. Byłem w swojej karierze zawodowej na kilku zgwałceniach. Wszystkie te zgwałcenia miały miejsce, kiedy ja miałem nockę. Zdarzyło mi się też uczestniczyć w czynnościach Przy zabójstwie, które też miało miejsce, czy nawet dwóch, które też miały miejsca na nocnej zmianie. Kradzieże pojazdów, zawsze nocna zmiana. Rozbój, najczęściej nocna zmiana. Tak jak mówiłem, pobicia, bardzo dużo przestępczości, która jest związana z alkoholem, która jest związana z narkotykami, też najczęściej dzieje się to na nocy. Jeżeli chodzi o służby na dzień, to tak jak mówię, tutaj prym wiedzie taka drobnica. Czyli jakieś wykroczenia drogowe, ktoś nie zatrzyma się na stopie, przejedzie na czerwonym, zablokuje komuś wjazd do garażu, w jakiś inny sposób utrudni ruch, drobne kradzieże sklepowe, czy na wykroczenie, czy na przestępstwo, jakieś spożywanie alkoholu w miejscu publicznym, bo ktoś tam tak zwany monitoring osiedlowy, gdzieś zadzwoni na sąsiada, bo ten sobie siedzi na ławce i pije piwo. Jakby po zachowaniu ludzi widać, że ludziom wydaje się, że w nocy może uda im się z czymś zwiać, że tak powiem. Mogą sobie na więcej pozwolić, bo panuje takie ogólne uczucie uśpienia miasta i wtedy, no jak to w naturze bywa, drapieżniki wychodzą na łowy, więc przestępcy, tak już generalizując, i najczęściej te poważniejsze przestępstwa dzieją się właśnie w nocy i wydaje mi się, że tutaj właśnie chodzi o taki sposób działania ludzkiej psychiki, że jeżeli jest ciemno, to gdzieś tam może nie wyjdzie to na światło dzienne, no z racji na to, że jest ciemno. Nie trzeba być filozofem czy wybitnym logikiem, żeby dojść do tego, co ja właśnie powiedziałem. Więc podsumowując, ja bardzo lubię robić w nocy. Wtedy jestem, to jest jeszcze to spoko, że w dzień jest dużo administracyjnej pracy. Trzeba gdzieś czasami dowieźć jakieś dokumenty, przewieźć jakiegoś pracownika gdzieś, czy nawet, nie wiem, pojechać jakąś obsługę radiowozu zrobić na myjnie, wymienić jakieś drobne usterki w stylu przepalona żarówka, dopompować opony, cokolwiek. A w nocy jesteś tylko ty i twoja służba tak naprawdę. Nie robisz jakichś takich rzeczy mało policyjnych, że tak powiem. Możesz sobie porobić trochę swojej pracy, jeżeli na przykład lubisz coś robić. Ja na przykład lubię kontrolować pojazdy. W sensie lubię tą interakcję z człowiekiem, wolę, żebym ja zatrzymał go do kontroli i na przykład powiedział, wie pan co, ma pan przepaloną żarówkę, niż czasami, żeby zrobił to ktoś inny. Także możesz sobie porobić tą swoją robotę w cudzysłowie. Nie przeszkadzają ci właśnie takie czynności Bardziej administracyjne, techniczne. Jesteś ty, twój kumpel i miasto nocą. Ja bardzo lubię to uczucie. No i tyle. Myślę, że każdy sobie gdzieś tam może się odnaleźć w tej pracy, jeżeli chodzi o zmiany. Chociaż też zależy, bo tak jak mówię, jest cały czas to poszatkowanie takie grafiku, ale gdzieś można sobie myśl przewodnią, zmianową wypracować w rozmowie gdzieś z twoim przełożonym, który ustawia grafik, czy tam dogadując się z kolegami. Wiecie, niektórzy wolą robić nocki, niektórzy wolą robić popołudniówki, niektórzy lubią robić na rano. Na szczęście tych, którzy robią nocki, jest najczęściej mniej niż tych, którzy lubią robić w dzień, więc ja nie mam problemu, żeby się z kolegami dogadać. Policjantom, którzy dopiero gdzieś tam idą do służby, polecam szczególnie pracę w dużym mieście w weekendy, w nocy, bo można się bardzo szybko nauczyć roboty, bo tej roboty jest dużo, jest najczęściej poważniejsza robota niż jakieś tam drobne wykroczenia, drobne przestępstwa za dnia. Aczkolwiek uważam, że szczególnie na początku powinniśmy łyknąć wszystkiego, bo im szybciej nauczysz się różnych rzeczy, im szybciej nauczysz się szerokiego spektrum pracy, tym potem będzie cię ciężej na ulicy zaskoczyć, a nie ma nic gorszego w tej pracy niż ty, który stoi i nie wie, co ma robić, dzwoni po dyżurnym, po kolegach, ej stary, bo mam taką i taką sytuację, nie wiem, co robić, bo sytuacje są różne, szczególnie na początku człowiek jest zdezorientowany, nie ma jeszcze takiej śmiałości do ludzi wyrobionej, pewności siebie, trochę takiego, może bym powiedział, zawadiackiego cwaniactwa, ale tą taką stronę sympatyczną do ludzi. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Nie chodzi mi o takie chamskie cwaniactwo, żeby kogoś udupić, tylko taki spryt, może coś takiego bardziej, taka przebiegłość. Dobra, ja kończę, bo zostało mi jeszcze trochę drogi. Tak jak powiedziałem, dzisiaj jestem tylko ja, mój kumpel i miasto nocą. Wbijajcie na mojego Face'a, Insta, Discorda, grupę na Fejsie. No i to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć. Hej!